Monitor iiyama XB2779QS. W pudełku znajdziemy dokumentację, kabel DVI, kabel DisplayPort, kabel zasilający oraz kabel audio. Monitor ma przekątną 27 cali i rozdzielczość WQHD. Proporcje obrazu to 16:9, a matryca została wykonana w technologii AH-IPS. Czas reakcji matrycy to 5 ms, a jasność całego panelu to 350 jednostek. Monitor posiada wbudowane głośniki o mocy 2 W. Kąty widzenia to 178 stopni dla pionu i poziomu. Monitor waży 8,2 kg i pobiera 55 W prądu.